Szczególnie za dar Ducha Świętego, zanieśmy do Boga z ufnością naszą modlitwę.
Zstąp na nas, Duchu miłości. Módlmy się za Kościół Święty, aby był bogaty w Boże miłosierdzie i dzielił je między wszystkich wiernych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu pokoju. Módlmy się za naszego papieża Franciszka, biskupów, szczególnie za obecnego pośród nas biskupa Grzegorza, wszystkich kapłanów i diakonów, aby budowali ten świat sprawiedliwości i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu bojaźni Bożej. Módlmy się za nowo bierzmowanych, aby namaszczeni Duchem Świętym z czystymi sercami szli i z mocą głosili Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu Pocieszycielu. Módlmy się za rodziców, aby ich dzieci nie były dla nich powodem do łez, lecz szczęścia i dumy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu Prawdy. Módlmy się za świadków, aby nie tracąc wiary, wspierali innych w mężnym głoszeniu dobrej nowiny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu wiary. Módlmy się za prześladowanych za wiarę, aby Duch Święty umacniał ich każdego dnia i dawał im nowe siły do wyznawania wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu męstwa. Módlmy się za cierpiących w milczeniu, aby Bóg wynagrodził im ich poświęcenie i obdarzył ich silną wiarą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zstąp na nas, Duchu Święty. Módlmy się za nasze zgromadzenie liturgiczne, abyśmy przystępując do ołtarza Pańskiego odchodzili z odnowionym sercem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Boże, który swoim apostołom dałeś Ducha Świętego i chciałeś, aby oni oraz ich następcy udzielali Go innym wiernym, wysłuchaj łaskawie naszą modlitwę i działaj w sercach wiernych, podobnie jak w początkach głoszenia Ewangelii, przez Chrystusa Pana naszego.